Dlaczego kochający Bóg dozwolił na zło? Część 22. Konieczność nagrodzenia wielu odkupicieli? Drugie zastrzeżenie wobec takiego planu dotyczy poważnego zdezorganizowania boskich zamierzeń związanych z wyborem i wywyższeniem do boskiej natury maluczkiego statka, ciała Chrystusowego, grona, którego Jezus jest głową i Panem. Ewangelia Łukasza, rozdział 12, werset 32. Nie bój się, o maluczkie statko. Albowiem się upodobało Ojcu waszemu dać wam królestwo. Bóg nie mógłby, kierując się sprawiedliwością, rozkazać tym, o których mówiliśmy poprzednim razem, 50 miliardom swoich posłusznych synów poświęcić swoje prawa, przywileje i życie jako okup za grzeszników, bowiem według jego prawa przez swe posłuszeństwo zasłużyliby oni na przywilej życia wiecznego. Stąd, jeśli ci doskonali ludzie zostaliby poproszeni o to, by stali się odkupicielami tych, którzy zgrzeszyli, to w boskim planie byłaby, bo, zgodnie ze sprawiedliwością, musiałaby być, tak jak w wypadku Pana Jezusa, przewidziana dla nich szczególna nagroda, aby mogli z powodu znajdującej się przed nimi radości ponieść tę karę za swoich braci. Hebrajczyków rozdział 12 werset 2. Patrzmy z daleka na Jezusa, sprawcę i wypełniciela wiary, który z powodu znajdującej się przed nim radości wytrwał krzyż, zlekceważył hańbę oraz usiadł na prawicy tronu Boga. A co stałoby się, gdyby dano im taką samą nagrodę, jaką otrzymał nasz Pan, mianowicie uczestnictwo w owej nowej, boskiej naturze, oraz wywyższenie ponad aniołów, zwierzchności, moce i wszelkie inne imię, jakie jest wzywane, następne po Jahwe. Efezów rozdział 1 wersety 20 i 21, jaką okazał w Chrystusie, gdy wzbudził go z martwych i posadził po prawicy swojej w niebie, ponad wszelką nadziemską władzą i zwierzchnością, i mocą, i panowaniem, i wszelkim imieniem, jakie może być wymienione, nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Istniałaby wtedy ogromna liczba istot o boskiej naturze, czego mądrość Boża widocznie nie zaaprobowała.
Ponadto te 50 miliardów owych istot w takich warunkach byłoby równe sobie, nie miałoby wodza, głowy, a tymczasem plan, który Bóg przyjął, wymaga tylko jednego odkupiciela, jednego wielce wywyższonego do boskiej natury, a następnie maluczkiego statka tych, których odkupił i którzy chodzą jego śladami cierpień i samozaparcia, aby mogli dzielić z nim jego imię, zaszczyt, chwałę i naturę, tak jak żona uczestniczy w przywilejach męża. 1 Piotra rozdział 2 werset 21, do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za nim jego śladami.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.